Volkswagen zawsze daje coś więcej. Kierowcy.
dwadzieścia pięć centymetrów. O tutaj się kończy. pięćdziesiąt centymetrów. Okej, dobra, to już nie wygląda fajnie. siedemdziesiąt pięć centymetrów. Dobra, stop.
Dzięki nowej kategorii elektronika na Vinted może
A to jest sto centymetrów. Dobra, to już nie wygląda fajnie. Teraz to już jest naprawdę długie. No dalej. Czy teraz to już ma nie wyglądać dobrze? sto dwadzieścia pięć centymetrów. O kurde, ale duże. Teraz mi powiedzcie, czy to wygląda dobrze. sto pięćdziesiąt centymetrów. Team. No dobra, tam to prowadzi gdzie? Dobra, to już jest stresujące, bo to już ma sto siedemdziesiąt pięć centymetrów i to już przeszło połowę, więc teraz jak roller coaster, no to tak wygląda i to ma dużo. sto siedemdziesiąt pięć. Tak rozłożone jest, że jest sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, czyli metr siedemdziesiąt pięć. Przegięcie! dwieście centymetrów. Nie no dobra, to już zaczyna wyglądać trochę niemile. Teraz to już się boję. dwieście dwadzieścia pięć. Wiecie, gdzie to się kończy? O kurde, jak to się zaraz zwinie. I jak mi przytrzaśnie tylko palec. I tylko tam widać mój ekran komputera. Tam widać dwieście dwadzieścia pięć centymetrów. Oczywiście tutaj jest początek tej miarki. O tutaj. To leci, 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 leci.
Dobra, to co, ja muszę się będzie podziękować.
Aż tutaj.
Co myślisz, Jadowski?
No widzisz. A teraz to już jest dwieście pięćdziesiąt.
To co, po prostu tutaj na niego poczekamy, nie?
Dlaczego pokazuję, że dwieście pięćdziesiąt jeden? Odpowiedź nie mogę inaczej ustalić. Musi być dwieście. A tak raczej zmienimy to trochę.
Rzeczywiście. Dobra, chodź, pogadamy z nim.
dwieście pięćdziesiąt jeden centymetrów.
Pan Maciej Jadowski? Tak, o co chodzi?
O dobra, dobra.
Chcę porozmawiać o pana byłej partnerce.
<laughs> Okej, dalej.
Zobaczyła.
Dobra, to raczej już nie wygląda pięknie.
Co się tam wydarzyło? A co się miało wydarzyć?
dwieście siedemdziesiąt pięć. A wiecie, co to oznacza?
Co ona dalej robiła, to nie mój biznes.
Dead end. dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów.
A następnie wykorzystana.
Tam początek, no. Tam do wody gazowanej.
Zdjęcia i nagrania z tego wieczoru trafiły do sieci.
A wiecie, gdzie trzysta metrów przeprowadza?
Dostaliśmy na państwa też wspomnienie. O czym wy gadacie?
To zobaczymy. Teraz to już nie ma pauzy.
Jezu, ja nic nie wiem. Aha, czyli chce nam pan wmówić, że to przypadek, że akurat tej samej nocy byliście w tym samym klubie kilka dni po rozstaniu, tak?
Jedynie możecie zobaczyć. Ja będę rozciągał linijkę i aż do trzystu, do maksimum. Oczywiście.
Poszedłem do klubu z kumplem, posiedzieliśmy trochę.
Oczywiście tutaj będę rozciągać, ale nie będzie widać, więc
No ale szybko się stamtąd ewakuowałem, jak zobaczyłem Asię.
O której pan stamtąd wyszedł?
tak będzie. I leci, leci, leci.
Jakoś przed dwudziestą trzecią. Rozumiem, że kolega, który z panem był, może to potwierdzić. Poderwał laskę, wyszedł jeszcze przede mną.
Tutaj jest trzysta, ale żebym rozciągnął tak do maksa.
A co pan robił po wyjściu z klubu? Ktoś pana widział?
Teraz patrzcie na to.
Nie, wróciłem do siebie, mieszkam sam.
To mają być trzy metry, a to jakaś drabina.
Dobrze, będziemy potrzebowali pana telefon i komputer do analiz.
Jak to tylko poleci, to będzie źle.
Ale ja już nie chcę mieć z nią nic wspólnego, to ona mnie zostawiła.
Dobra, ja się trochę boję, ale, ale jak to poleci tylko, jak to poleci, jak to poleci, jak to poleci.
Ciągle była zazdrosna, tego już się nie dało znieść. Teraz kolejne problemy. Proszę, niech nas pan prowadzi do siebie i państwo.
Będę tak rozciągać, tak obniżać powoli, aż do, aż do dead end.
Proszę bardzo.
Dead end, dead end.
Poprosimy Darka, żeby sprawdził telefon i komputer Jadowskiego. Może znajdzie
Okej, dobra, to już nie wygląda zbyt dobrze.
albo przynajmniej ślady śladu.
To wygląda jak to. Dobra, no to będziemy...
Po przekazaniu sprzętu Macieja Jadowskiego policyjnemu informatykowi, detektywi pojechali do nocnego klubu, w którym została wykorzystana Hanna Zamojska.
Dobra, już mam tyle, bo to jest łatwe, no.
Śledczy chcą porozmawiać z ochroną lokalu.
Łatwe zadanko. I, i, i.
A co, jakieś mordobicie wtedy było, czy co?
O, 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 o.
Jakoś nie pamiętam nic. Nie, nie, proszę pana, nie chodzi nam o żadną bójkę. Może nam pan udostępnić yy, nagrania z tamtej nocy?
Już zostało sto centymetrów.
A dlaczego pan nie może?
A ten cały system to kant.
Dobra.
Wiedzą państwo, czego można potłuc.
Ściągam.
Co chwilę są z nim jakieś problemy i nic się nie nagrywa. Jest pan pewny, że tamtej nocy kamery też nie działały?
Jakoś spadło. pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, dziewięć, sześć, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nigdy nic nie nagrywało. Zgłaszam to ciągle do szefa, ale wiedzą państwo, jak to jest.
I rozciągnięta linijka. No znaczy ta miarka. <laughs> Ona trzy metry.
Nie, jakoś nie bardzo.
E.
Była tu tamtej nocy.
No dobra.
Wiedzą państwo, ile tutaj takich narąbanych nagrań pilnuję.
Tylko tu...
Musiałem chyba być jakimś geniuszem, żeby je wszystkie spamiętać.
Kurde. Dobra, ciężko było. Ale ta linijka oczywiście...
Dobrze, czy tamtej nocy wydarzyło się w klubie coś nietypowego, dziwnego? Że w VIP-roomie?
Kurde, to nie jest linijka, tylko to jest centymetrówka.
Nie przypominam sobie, a do V I P roomu to ja nie zaglądam. Taki odgórny przykaz.
No kurde.
Goście mogą tam robić, co im się żywnie podoba.
Centymetrówka? Czy takie coś nawet istnieje?
Rozumiem. Chcielibyśmy porozmawiać jeszcze z innymi pracownikami.
Czy to coś istnieje w ogóle?
To ja państwa zaprowadzę.
Dobra, to już raczej nie jest ważne, ale tak głowę wezmę konka, jak się oddali troszkę dalej. Nie wiem, czy to tutaj... Dobra, raczej za daleko. Czy to, to wygląda jak jakiś prostokąt?
Państwo z policji do ciebie.
<laughs> Dobra, co to jest? Dobra.
Czy była pani w pracy dwa tygodnie temu?
Przecież to jest jak jakiś prostokąt.
Nie, w ogóle mnie nie było przez ostatnie dwa tygodnie.
Prostokąt czy coś.
Byłam na urlopie. Ale o co chodzi?
Ale ten zegar jest na ósemce.
A żaden z pani współpracowników nie wspominał, że zdarzyło się tutaj coś niepokojącego?
Jak wybije zero, to oznacza, że będzie koniec wideo.
Nie, nic takiego nie kojarzę. Co się stało?
E, Wie pani co? Mm,
Ej, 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 ej.
e, Powstały zdjęcia i filmy, które później trafiły do sieci, na strony pornograficzne.
<laughs> Nie, proszę. Jeszcze troszkę.
Niczego nie pamiętam.
No czym to ustawić, no?
Twierdzi, że została odurzona i nie
Naprawdę?
Kurde.
Czyli jednak mieli rację.
Przecież nie widać. Dobra, tutaj jest dwunastka i lecimy.
Nie rozumiem, kto miał rację. No ludzie.
Siedem,
Gadali już wcześniej, że takie rzeczy tutaj się zdarzają.
sześć,
Ja jestem tutaj od niedawna i myślałam, że robią sobie jaja.
pięć,
Proszę powiedzieć coś więcej, co widzieli?
cztery, no nie widać.
Może ten klub to nie klub, tylko miejsce do kręcenia pornoli.
Trzy, dwa, jeden.
Ale potwierdzili to czymkolwiek?
Koniec. Koniec. Ti, ti, ti.
Zdjęciami, filmikami?
Dobra, jak telefon poleci, to ja mam takie bezpieczne miejsce, żeby napisać na czacie, to tylko tutaj, to tylko ta klawiatura, no.
Nie, to było tylko takie gadanie ludzi, klientów, dalszych znajomych. Nie dociekałam tego, myślałam, że to jest tylko takie głupie gadanie, że robią sobie jaja.
No. Co ten telefon, no, więc.
No dobrze, a czy zdarzało się innego? Może już wcześniej miały miejsce podobne incydenty?
Efekty.
Nic takiego nie widziałam, naprawdę.
Spacja. Spacja! Nie! Dobra, już kurde, pięć procent mam, kurde.
Dobrze, chcielibyśmy porozmawiać z właścicielem klubu. Niestety on go nie ma.
Dobra.
Mm, A kiedy będzie?
Dobra, jeszcze troszkę.
Dzisiaj jest poza miastem. Tutaj miał być dopiero jutro.
Ech.
No dobrze, poda nam pani do niego numer telefonu.
Jakby co, to papa.
My też zostawimy swój, gdyby pani sobie coś przypomniała, czegoś się dowiedziała, poprosimy o kontakt.
No tutaj jest spacja, no. Raczej tab czy stacja, no nie wiem.
Tak, oczywiście.
To jakoś tak wyglądało, więc idę zanieść wiatrówkę, żeby mama nie była zła. I żeby się męczyła i szukała.
pięćset sześć.
Więc papa.
Pogłoski, które wcześniej